Okej, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, ze mną dziś Damian, witaj. Moi drodzy, Damian nie ma stopnia mistrzowskiego, nie jest instruktorem, moi drodzy, ale za to umie się bronić, moi drodzy. I dzisiaj razem z Damianem pokażemy Wam, jak wyjść z tak zwanego Nelsona, moi drodzy. Nelson dawniej był często zakładany, możecie się spotkać osoby, które są w ochronie albo które ćwiczą techniki interwencyjne. Bardzo chętnie korzystają z tego chwytu, dlatego że chwyt ten, popatrzcie, eliminuje szyję, spójrzcie, i w momencie, kiedy szyja jest dociśnięta, człowiek, którego kontrolujemy, nie ma w ogóle siły, spróbuj Damian, nie ma w ogóle siły, popatrzcie, Damian jest wyższy ode mnie, no jest lepiej zbudowany, ale spójrzcie, od momentu, kiedy z jakiegoś powodu, czy to uderzę tu, będę w stanie wejść za niego tu. Oczywiście, moi drodzy, nie mogę się mocno do Damiana przytulić, powinienem wejść bardzo ciasno, bo mikrofon nie będzie działał. <laughs> Także, moi drodzy, ale myślę, że każdy zna zasadę Nelsona. Moi drodzy, wchodzi sobie Damian, tak jest, o, spójrzcie, tak jest. Oparł w tym momencie ręce na moim czole, moje ramiona są w górze, no i, moi drodzy, czuję, że tracę siłę. Damian jakby chciał, mocniej by przycisnął i koniec. Moi drodzy, ale, bo pewnie zastanawiacie się, jak wygląda wyjście z tego Nelsona. Spójrzcie. Moi drodzy, głównym problemem jest to, że mam głowę z przodu. Zobaczcie. Teraz moim zadaniem jest wyciągnięcie rąk na swoje czoło. Spójrzcie, popatrzcie, musicie je złożyć w ten sposób. W ten sposób musicie złożyć ręce i oprzeć o swoje czoło. Spójrzcie. O, popatrzcie, są ręce na czole. Damian już czuje, że nie może... Spróbuj, Damian, głowę przeważyć do przodu. No, nie da się, dlatego że zobaczcie, przedramię Damiana w okolicy zgięcia łokciowego jest kontrolowane przez mój biceps. To wszystko opiera się na mojej <laughs> głowie. Damiana ręce opierają się na tyle mojej głowy, więc dopóki nie rozerwie tego uchwytu przedniego, o, czyli nie pójdzie głowa do przodu, jestem w miarę bezpieczny. Ale moi drodzy, ja chcę być puszczony przez Damiana. Co robię? Popatrzcie. Lekko się pochylam, o, i ściskając do przodu ramiona, wchodzę do tyłu. Czyli pokażę Wam jeszcze, moi drodzy, śmiało, o, tą część. Popatrzcie, mam tu ramiona i teraz tak. Ramiona staram się wynieść do góry lekko, tu lekko ścisnąć i głowa idzie do tyłu takim ruchem, zobaczcie, takim ruchem.
Takim, popatrzcie, takim ruchem muszę iść głową do tyłu. Jeszcze raz pokażemy z boku może. Tak, o. Moi drodzy, Damian jakby chwycił, to jest problem. Popatrzcie. Pierwsze, staram się, o, popatrzcie, czyli głowa lekko do tyłu, ja cały na Damiana i tu szukam, popatrzcie, lekko ramiona, o. Rozwiązaniem jest też tak, o. Złap se tam jak ci wygodniej, ręka za rękę, o. I popatrzcie, jest szukanie, o, przeciwstawnych, o, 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 o. Tak, o. Przeciwstawnych ramion. Co to znaczy, moi drodzy? Czyli szukanie. Ach. Wiedziałem, że tak się to skończy, moi drodzy. Zawsze z dźwigniami, z duszeniami jest taki problem, że gubimy mikrofon. Kochani, popatrzcie. Raz i o, Damian to czuje. O, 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 o. O. No i znowu, moi drodzy, widzicie? To jest jakiś fatum, moi drodzy. Czyli staram się głowa, o i lekko jedno ramię, lekko drugie, lekko i wchodzę. Oczywiście jak wykończyć, <laughs> to się staje nudne. Popatrzcie, jedno ramię, drugie ramię, o, wszedłem. Jak wykończyć? Mam rękę, mam palce, popatrzcie, mam tu. Jeśli mam palce, wychodzę i mogę działać. Moi drodzy, jest to bardzo trudne wyjście, nie jest ono proste, nawet w formie treningowej. Wyjście z niego kosztuje trochę bólu karku. I tak jak Damian powiedział, moi drodzy, że film tego nie odda, więc zachęcam Was do przećwiczenia. Pamiętajcie, róbcie to delikatnie. Dzięki, Damian. Dzięki i do zobaczenia. Moi drodzy, popuść Damian, bo wytłumaczę dalej. Moi drodzy, często spotykam się z taką techniką, że ktoś mówi, załóż tylko bardzo luźno, że ktoś mówi o w ten sposób. Moi drodzy, ta technika być może u części osób by zadziałała, ale jest jeden minus. Ja Ci luźno założę, ręce do góry ładnie i w dół schodź. Tak, schodź, schodź, schodź. Dalej to nie rozwiązało problemu, ponieważ w momencie, kiedy śmiało, śmiało, Damian zaczyna wychodzić, popatrzcie, o, i ręce tak, to ja tu dalej mam na tyle czasu, żeby kontrolować. Spójrzcie, w tym momencie, jeśli ja tu kontroluję ręce, mogę kopnąć, mogę kopnąć, mogę kopnąć. To kopnięcie jest bardzo bolesne, moi drodzy, ale